Pierwszym etapem jest uderzenie choroby. Ja to zawsze mówię, że to jest Hiroshima. Po prostu wszystko wybuchło, wszystko się rozsypało, nie ma nic. W drugim etapie jesteśmy tak przywaleni tą chorobą, że uważamy, że już nic się nie zmieni. To już tak zawsze będzie, jak jest. W trzecim etapie zaczynamy myśleć, że hmm, może coś się da zrobić jednak. Jesteśmy w tej społeczności zazwyczaj, więc poznajemy innych ludzi. Widzimy, że temu coś się zmieniło, tamtemu się coś zmieniło, więc zaczynamy myśleć, że no, może ja bym też tak mógł. Następnym etapem jest takie szukanie tego miejsca, w którym ta zmiana jest możliwa. Szukanie umiejętności, szukanie możliwości, znajdowanie nowej społeczności. Piątym etapem jest już działanie na rzecz zmiany. Pójście do szkoły, pójście na uniwersytet, wyjście na tę randkę, poszukanie pracy takiej czy innej. Jestem asystentem zdrowienia, mam diagnozę choroby afektywnej dwubiegunowej, A D H D i narkolepsji. Teraz pomagam ludziom wrócić do zdrowia. Przekaż Fundacji eFkropka półtora procent, żebym mógł dalej pomagać.